Dlaczego wyjadasz mi frytki? Nie możesz sobie kupić?
Nie jestem głodny.
Jak nie jesteś głodny, to zostaw te frytki. A jak jesteś głodny, to sobie kup.
Nie widzisz, co to żarcie robi ci z mózgu? Poza tą bułką i frytkami świat dla ciebie nie istnieje. To tylko kawałeczek pierdolonego ziemniaka, a ty zachowujesz się tak, jakbym krzywdził twoją matkę. Idę się odlać, Pekuś, bo nie chcę na to patrzeć.
Iha! Dzisiaj mamy burgera, a ze skąd?
No właśnie, słuchajcie, wybieramy się na dziki zachód, na ulicę Wojska Polskiego w Słupsku i wybieramy lokal Tom's Steakhouse. A tam?
Burger jak marzenie, mam nadzieję.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
No to co, kochani państwo, słuchajcie, Tom's Steakhouse, zrobiłem sobie mały taki dziki zachód, coś jak się robi na przykład w telewizji Słupsk. Pekuś za kamerą teraz stoi, mam nadzieję, że sobie dobrze da radę, a my dzwonimy do Tom's Steakhouse, które się mieści przy ulicy Wojska Polskiego. I wybieramy sobie burgera w zestawie za trzydzieści jeden złotych tutaj był bodajże, więc jakoś sobie tutaj poradzimy, nie?
Tom's Steakhouse, słucham?
Dzień dobry wieczór. Proszę pani, dałoby radę zamówić oczywiście, żebyście dostarczyli burgera?
Tak.
Dobra, to tak, ja bym poprosił barbecue w zestawie ten za złotych.
Mhm. To wszystko?
Tak, to będzie w sumie wszystko. I wie pani co, że była płatność kartą oczywiście na miejscu, no bo wiadomo, teraz jest promowany taki tryb płatności bezgotówkowych.
Mhm. Dobrze, dziękuję.
Yy, bardzo dziękuję. Barbecue w zestawie za trzydzieści jeden złotych. Generalnie jest to dosyć ciekawy burger, taki typowo amerykański, coś takiego, co ja lubię, takie coś, co Pekuś lubi, bo Pekuś lubi się bardzo dobrze najeść. Zresztą ja tak samo. Czekamy. Szanowni Państwo, oto i jest, ale pytanie gdzie? No właśnie, tak lekko się trochę zabawiłem z tym, żeby go ukryć, wiecie, taki żarcik, ponury, czarny humor, którego i tak nikt nie zrozumie. trzydzieści minut czas dostawy. Tego oto tutaj wspaniałego teoretycznie dania, bo z tego co słyszałem, Tom's Steakhouse w Słupsku jest dosyć taki chwalony generalnie za to, co robi. Przede wszystkim za dobrą wołowinę, taką wołowinę, naprawdę wołowinę. trzydzieści jeden złotych kosztuje ten zestawik, bo to był barbecue w zestawie za trzydzieści jeden złotych. To jest wołowina dwieście gramów, sałata, pomidor, ogórek, krążki cebulowe, bekon, sos barbecue i oczywiście za opakowanie złotóweczkę. Za takie opakowanie, czyli za ten worek foliowy, za ten talerzyk, nazwijmy to styropianowy, bo to tak naprawdę ma taki materiał. Zapłaciliśmy złotówkę, spoko. Widocznie dostawa jest teoretycznie darmowa, co bardzo oczywiście tutaj wpływa na duży plusik dla tego lokalu. To nam się bardzo podoba.
Genialnie pachnące fryteczki, przypominające to, co znajduje się w pewnej restauracji przy ulicy Szczecińskiej, gdzie można sobie na drive'ie podjechać i zamówić różne dania. Słuchajcie, oczywiście Kolesław. Taka mała sałateczka do tego burgera. Tak skromnie, ale oczywiście to ma być tak, ma dodać takiego aksamitu do tego, co mamy tutaj po mojej lewej stronie i oczywiście ketchup do frytek.
Bardzo dobra burgerownia. Przekonałem się o tym wielokrotnie, bo nieraz tam gościłem i osobiście, i na dowóz. Prywatnie próbowałem już w wielu punktach. Wieża ciśnień się chowa. I dla mnie to jest burger na razie numer jeden w Słupsku. Babciu, to jest zajebiste. Wpierdalaj. Jak zdjęliśmy czapkę bułki burgera, widać było, że ten kotlet jest, nie jest równomierny, a to świadczy o tym, że jest robiony tam, u nich. Nie, nie jest to żaden gotowiec, jakiś mrożony, czy nie wiadomo jaki. Że jest to robota rąk, a nie jakiejś maszyny. I super. Zwieńczeniem burgera są frytki. Dlaczego wyjadasz mi frytki? Nie możesz sobie kupić? Nie, nie jestem głodny. Smakuje jak w domu. Widzisz, co to żarcie robi ci z mózgu? Właśnie. Robi, tworzy, wytwarza tu radość, bo z takim burgerem i z takim żarciem możemy zajechać bardzo daleko. Bez względu na to, co robi z mózgu. A robi dobre wrażenie.
Słuchajcie, no burger mieliście przedstawiony na zdjęciach, macie przedstawiony na zdjęciach, generalnie tak, jest mięciutki, oczywiście buła jest z sezamem, wygląda na takiego, który można się najeść typowo po amerykańsku, jak to gdzieś tam widzieliście w serialach czy w filmikach na YouTubie, bez zbędnego siania farmazonów. Zobaczymy, czy tutaj jest sto procent tej wołowinki, jak nas zapewniają właściciele lokalu. Jedziemy z koksem. To jest taki właśnie burger, jaki być powinien. Syty, bardzo dobry, faktycznie wołowina. Na pewno to nie będzie to, co znajdziecie w bardzo znanym fast foodzie, e, który jest oblegany w Polsce, szczególnie na drive'ie. Tutaj macie dobrą, dobrej jakości oczywiście bułę, którą się najecie. Tutaj ten boczek, pełna rewelacja. No mi to smakuje, Pekuś pewnie też będzie zachwycony oczywiście tą e, bogatą kompozycją smakową.
I również zapachową. Słuchajcie, burger barbecue typowo po amerykańsku. To, co dostaliśmy tutaj, te fryteczki profesjonalne w domowym wydaniu. Oczywiście dodatki, których nie spróbowaliśmy, bo my raczej wolimy tak typowo poczuć ten smak burgera i właśnie.
Znaczy generalnie ja spróbowałem, no ketchup jak ketchup, no co my będziemy tu ketchup?
Próbowałeś, Pekuś? Beze mnie?
Oczywiście.
Słuchajcie, sam burger.
Niespecjalnie. Sam burger soczysty, mięsko bardzo smaczne.
Słuchajcie,
Boczek podkreślał te wszystkie smaki. Krążek cebulowy był tak w tle takim wisienką na torcie. Po prostu.
bułka z sezamem, bardzo dobra, bardzo smaczna, sycąca.
Tak.
Ta wołowinka tam no normalnie super, słuchajcie, full wypas.
I świeże, czuć, że świeże.
To, co tam dostaliśmy, cały ten zestaw, generalnie ja bym tam drugi raz wpadł. Śmiało, jeżeli chcecie, chcecie się najeść dobrze, tak wyśmienicie i tak zagranicznie, czyli po amerykańsku, smacznie, tak jak być powinno i tutaj było.
I smacznie.
Naprawdę wpadajcie, ale teraz przyszedł i czas na o...
Albo zamawiajcie na telefon, bo możecie też. No i twoja propozycja jaka jest?
No właśnie, my już tobie tutaj za kulisami co nieco zarzucaliśmy różnym pomysłem.
No ale nadal ja nie znam twojej oceny, bo nie zadeklarowałeś, więc chętnie posłucham.
Ty nie znasz? Słuchajcie, słuchajcie, bez product placementu już.
Wyżarli frytki, to teraz niech się tłumaczy.
Słuchajcie, bez product placementu. Moim zdaniem tutaj burger jest bardzo dobry, ale lepszy jest mimo wszystko w The William Wallace przy ulicy Bema. Moim zdaniem.
Ni chuja się nie zgadzam.
To jest kwestia generalnie subiektywna. Ale mimo wszystko ja bym za tego burgera tutaj z palcem w dupie dał dziewięć. dziewięć na dziesięć.
Dziewięć. A ja dziewięć i pół. No ja myślę, że... Ale prawie, że dziesiątka, no dziewięć i dziewięć, no.
<laughs> Tak już, o tak, o, już tam gdzieś tak grzeje, tak o.
Jeszcze mi tam nutki czegoś tam brakuje może. <laughs> Grzeje, grzeje. Ale na tę chwilę z wieży ciśnień, z, no wszystkie burgerownie, jakie tutaj są takie dość popularne, skandale, nie skandale i Williamy, no dla mnie Steakhouse, panie Tomaszu, no kurwa wygrywasz, no.
Tak, słuchajcie, i powiem wam tak, generalnie z, z tego co widzę, w Słupsku był bardzo, jest bardzo dobrze rozwinięty rynek pizzy.
Jak dla mnie.
Teraz przyszedł czas na to, żeby zrobić tutaj wolną amerykankę, na przykład właśnie w postaci burgerów czy nawet steków.
No.
Także zobaczymy, co takiego się wykluje za jakiś czas. To by było na tyle od nas. Dziękujemy za obejrzenie. Zapraszamy za dwa tygodnie w kolejnym odcinku. Zajadamy, oceniamy, godzina piętnasta zero zero, niedziela.